No ale jeszcze myślę też, że ten twój nastrój trochę wynika z miejsca, w którym się urodziłeś, bo przyszedłeś na świat w unikalnym zupełnie, przepięknym, malowniczym skrawku Polski, też historycznie ciekawym, ale po prostu przepięknym, bo to są Sejny i okolica, prawda?
Tak. Tak, to są Sejny.
Jak tam wyglądało? Czy to też wpłynęła ta przyroda na ciebie trochę?
Myślę, że tak, bo cisza i spokój i piękno natury, gdzie człowiek dorastał i to wszystko chłonął, to też gdzieś tym przesiągłem, tak? Jak to mówią, czym skorupka za młodu, to później to odzwierciedla.
Mhm. Tak.
No faktycznie mieszkaliśmy w przepięknym miejscu na obrzeżach Sejn, nad samym jeziorem. I powiem szczerze, że każdemu, kto nawet nie był, to gorąco zapraszam, żeby odwiedził chociaż raz, bo warto. I właśnie to gdzieś się człowieka ukierunkowało przez całe nasze życie, przez 46 lat tam mieszkałem, <laughs> także w tym jestem przesiąknięty, chodziłem tam do szkoły, tam żebym gdzieś przeżywał swoje miłości, chociaż ta miłość tak naprawdę była tylko jedna i została do dziś.
Mhm, no. I siedzi tutaj obok.
I siedzi obok, na którą gdzieś tam pokażę palcem.
<laughs> Tak, Dorota, czyli żona Radka, jest z nami dzisiaj, przysłuchuje się tej rozmowie, ale nie dlatego pewnie tak mówisz, tylko tak naprawdę jest.
Nie, bo tak naprawdę jest.
Od jak dawna jesteście małżeństwem?
Ojej, 30 lat w tym roku stuknęło nam, 17 kwietnia, a w ogóle razem jesteśmy 33, bo się 3 lata przed ślubem żeśmy się znali jeszcze.
Przed ślubem. No to ładnie, to rzadko kto ma taki dorobek.
No, w naszej branży, wyobraź sobie, trochę tam gdzieś się czasem podśmiechują ze mnie, że to już, wiesz, no to jest, nie jest normalne, <laughs> ale ja twierdzę, że to jest.
Tak?
Że jeżeli spotkasz taką połówkę i kogoś takiego na swojej drodze, to jest zupełnie normalne.
Ale... Aha. Czyli po prostu przypasowaliście do siebie, tak?
No, my się spotkaliśmy, no wiesz, tak kolokwialnie, żartobliwie, że w piaskownicy, bo i tak trochę było.
Aha.
Żeśmy się poznali jako nastolatkowie i tak żeśmy chodzili, chodzili, wychodzili to wszystko.
Mhm. Mhm.
I wiesz, no i jak się na to tak popatrzy, to jednak często jestem pytany o to też, może z innej beczki, że jaka to jest recepta, jaki to jest przepis, żeby tak długo ze sobą być i się dalej kochać i z tym uśmiechem na siebie patrzeć.
Mhm.
Ja po prostu powtarzam, że no Bozia gdzieś nam dopomogła, bo po prostu my na siebie trafiliśmy.
Mhm. Ale zobacz, Dorota, wychodząc za ciebie za mąż, w ogóle nie wiedziała, że będzie taka droga życiowa, że będzie muzyka, że będzie estrada.
Trochę wiedziała, trochę wiedziała.
Wiedziała, bo już taki byłeś?
Wiedziała trochę tak, ja jako dziesięciolatek zacząłem grać na instrumencie.